Bardzo ważny temat dla każdego samochodziarza dzisiaj poruszymy, czyli oleje silnikowe. Słuchajcie, można napisać naprawdę potężny tom na ten temat. To jest dziedzina wiedzy, którą zgłębiają dziesiątki tysięcy inżynierów na całym świecie. Ta olejowa baza i olejowa struktura i w ogóle kompleksowe też oleje samochodowe ewoluują w tempie niesamowicie szybkim. Muszą się dostosować do tych wszystkich nowoczesnych technologii, nowoczesnych konstrukcji, które panują w motoryzacji, do silników doładowanych, do downsizingu, do hybryd, do różnych innych wynalazków, które producenci samochodów nam proponują. To jest taki nieustający wyścig, nieustająca próba wyprzedzenia się pomiędzy technologią smarną, olejową, utrzymywaniem temperatury, płukaniem silnika, czyszczeniem go, a tymi wszystkimi konstrukcjami, które mają względem tej struktury smarnej coraz wyższe wymagania. Od czego zacząć? Spróbujmy najpierw rozszyfrować etykietę na oleju, czyli te wszystkie rzeczy, które są niezwykle ważne dla nas, użytkowników. Oczywiście w znakomitej większości zmieniamy olej w warsztatach i ten olej jest nam proponowany, ale świadomy klient to najlepszy klient, czasami najtrudniejszy klient, bo pyta, bo się czepia, bo chce wiedzieć więcej, bo jakąś swoją rację ma i ją przedstawia, także może warto czasami z własnym mechanikiem na temat tego oleju podyskutować. Przede wszystkim olej musi mieć odpowiednią klasę. Klasę wyznacza taki trójliterowy skrót API. To jest amerykański instytut, który certyfikuje oleje na całym świecie pod bardzo różnymi kątami i degradacji środowiska, i utrzymywania temperatury, i oczywiście płynności smarowania i tak dalej, i tak dalej. To jest ogromna też dziedzina wiedzy. API wyznacza swoje normy w jednostkach benzynowych. To jest literka S, w jednostkach wysokoprężnych to jest literka C. Jeżeli mamy literki CJ i SN, mam ściągawkę pod spodem, tak, SN i CJ to znaczy, że nasz olej spełnia najnowsze wymagania według API. SJ i CN. Te normy rosły. Wcześniejsze literki alfabetu oznaczały te starsze normy, te dwie są teraz aktualne. Jeżeli chodzi o ten najbardziej dobitnie pokazany skrót, ja się teraz wesprę tutaj PMO, to jest holenderski olej, który jest dostępny u nas na rynku i ma bardzo wyraźnie podane oznaczenie 5W30, czyli te najsłynniejsze oznaczenia olejowe. Ta pierwsza wartość wraz z literką W oznacza płynność oleju, czyli to, jak on się zachowuje w niskich temperaturach. Im niższa wartość tutaj, tym olej będzie lepiej spisywał się w niskich temperaturach. Jak na razie ekstremalną wartością tutaj jest 0. Są oleje 0W30 na przykład. One są dostosowane idealnie do mocnych warunków zimowych, Skandynawii i tak dalej. Druga wartość to jest lepkość, czyli jak olej się zachowuje w wysokich temperaturach. Kiedyś do samochodów sportowych w rajdach, wyścigach stosowaliśmy 10W60 nawet. To jest wielka rzadkość, kiedyś był taki olej. Dzisiaj to oscyluje głównie W granicach 0W30, 5W30, 10W40. Takie nominały mamy najczęściej na olejach spotykane, więc jeżeli jeździmy troszkę bardziej wyczynowo, jeżeli nasz silnik pracuje w wyższych temperaturach, przy wyższych przeciążeniach, wtedy ta wyższa wartość tutaj się przydaje. Ewentualnie można robić zimą nisko tu, latem wysoko tu. Tak też można i też polecam. Dostosować olej przede wszystkim do samochodu, do odpowiedniej jednostki napędowej i do warunków, w których ten samochód jest eksploatowany. No, większość z nas dzisiaj stosuje albo jest zmuszona do stosowania tych olejów tak zwanych long life'ów, czyli robimy przegląd co 40-50 tysięcy kilometrów, olej mamy ekologiczny, czyli bazę mamy praktycznie mineralną, jak za króla ćwieczka. Cóż mogę powiedzieć? Tego nie polecam. Polecam oleje syntetyczne. No właśnie, przejdźmy do tego, co jest bazą w ogóle w oleju, bo 70-75% składu oleju silnikowego to jest jego baza. Ta baza może być mineralna, ta baza mineralna jest oczywiście może bardziej eko, ale jest też dużo gorsza, jeżeli chodzi o samą technologię, jest bardziej odporna, znaczy mniej odporna na temperatury, nie ma tak dobrego smarowania jak baza syntetyczna, potrafi się utlenić, czyli olej wraz z przebiegiem i wiekiem dużo szybciej się starzeje na bazie mineralnej. Ja bym bazy mineralnej do nowoczesnych samochodów jednakowoż unikał. Po to powstała baza syntetyczna, żeby jej używać, bo ona jest po prostu lepsza. Ten film olejowy jest dużo bardziej efektywny i daje nam, użytkownikom, po prostu długowieczne korzystanie z samochodu, a nie borykanie się z remontem silnika już przy jakichś 100 tysiącach kilometrów. Dodatkowe rzeczy w oleju, ten wypełniacz tak zwany, czyli pozostałe 25-30%, to są różnego rodzaju uszlachetniacze, to są rozpuszczalniki nagaru, to są przeciwutleniacze, to są różne zasady, które powodują, że ten olej nie tylko będzie smarował silnik, ale właśnie będzie utrzymywał jego temperaturę, a temperatura pracy silnika to jest niezwykle ważny czynnik dla wszystkich mechaników, kierowców i tych, którzy się na motoryzacji troszkę znają, żeby ta temperatura była jak najbardziej niska, żeby nie było skoków temperatury, żeby nam się blok silnika gwałtownie nie rozgrzewał i gwałtownie nie studził, bo to prowadzi do poważnych i kosztownych awarii. Także skład tego oleju silnikowego jest skomplikowany, jest bardzo złożony i cały czas się zmienia. Pamiętajcie, że olej dba również o smarowanie turbiny, że dobry olej to jest również czystość układu dolotowego, to jest czystość układu wtryskowego w naszym samochodzie. To są te wszystkie aspekty, na które warto zadziałać kompleksowo. Czy warto kupować oleje najtańsze albo najdroższe? Moim zdaniem znowu, wszystko zależy po pierwsze od użytkownika, po drugie od samochodu. Jeżeli mamy auto, które ma 500, 600, 700 koni, proponowałbym nie lać olejów najtańszych. Mówię teraz oczywiste oczywistości, ale tak jest. Jeżeli mamy samochód wyeksploatowany dość mocno, musimy zwrócić uwagę na lepkość oleju i zastosować taki preparat, który spowoduje, że nie rozlezą nam się uszczelki i że ten silnik będzie po prostu odpowiednio zadbany właśnie od strony szczelności, że nie będzie nam pokapywał tu i ówdzie. Takie oleje też są, których skład, czyli te dodatki powodują, że jakby olej zwraca uwagę na coś innego. Jeden będzie potrzebował oleju rzadszego, oleju bardziej dynamicznego, oleju, który ten film olejowy będzie sprawiał, że ta masa wirująca będzie miała większą łatwość pracy. Inny będzie zwracał uwagę, mówi dobrze, niech ten olej będzie troszkę bardziej gęsty, niech on może stawia ciut większy opór, ale niech on mi długoterminowo o ten mój silnik zadba. Bardzo dużo skrótów, bardzo dużo nomenklatury, bardzo dużo rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę i mam nadzieję, że ten krótki poradnik i ta encyklopedyczna wiedza chociaż troszkę sprowokuje Was do takiego racjonalnego myślenia i do dobrania takiego oleju, który będzie naprawdę dobry do Waszego samochodu, bo można znaleźć przyzwoity olej za w miarę przyzwoitą cenę.